Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Zerknijmy, co się dzieje w tym momencie na rynku zagranicznym, co się dzieje na rynku krypto i dokonajmy podsumowania dzisiejszej sesji na GPW. Zobaczymy, czy będzie równie ciekawa jak w dniu wczorajszym. Startujmy, przygotowałem również informacje prosto z bankiera. Jak masz jakieś ciekawostki, to podrzuć je nam w komentarzu. Serbia zapłaci obywatelom 25 euro za zaszczepienie się przeciw szkodnikowi. Rząd Serbii zapłaci równowartość 25 euro każdemu ze swoich obywateli, który już zaszczepił się przeciw szkodnikowi oraz tym, którzy zostaną zaszczepieni do końca maja, ogłosił w środę prezydent. Serbia jest jednym z przodujących europejskich krajów pod względem odsetek zaszczepionej ludności. W tym 7-milionowym kraju do tej pory 1,3 miliona osób otrzymało dwie dawki szczepionki, jednak w ostatnich dniach zainteresowanie szczepieniami w społeczeństwie spadło, przez co rząd zmuszony został do szukania sposobów na zmotywowanie ludzi do przyjęcia preparatu. Jak myślisz, u nas też będzie taka zachęta potrzebna, czy też nie? Daj znać w komentarzu, lećmy sobie dalej. W USA w 2020 roku urodziło się najmniej dzieci od 1979 roku. W 2020 roku w Stanach Zjednoczonych urodziło się najmniej dzieci od 1979 roku, informuje Centra Kontroli i Prewencji Chorób. Współczynnik dzietności w USA doszedł do rekordowo niskiego poziomu 1,64. W zdominowanym przez pandemię szkodnika roku 2020 na świat w Stanach Zjednoczonych przyszło około 3,1 miliona dzieci, o 4% mniej niż w roku 2019. To najmniej od ponad 4 dekad, to jest od roku 1979. Równocześnie współczynnik dzietności spadł w USA do najniższego poziomu od początku prowadzenia jego pomiarów w latach 30. XX wieku. W 2020 roku wyniósł on 1,64 dziecka na kobietę. Przyjmuje się, że do zapewnienia zastępowalności pokoleń współczynnik ten powinien wynosić ponad 2,1. Lećmy dalej. Rekordowe ceny benzyny w Holandii. Ceny paliw na stacjach benzynowych w Holandii przekroczyły rekordowy poziom z 2012 roku. Obecnie za litr benzyny trzeba zapłacić już euro 90. Droższa benzyna wynika częściowo z wyższej ceny ropy, ale nie tylko. Jak informuje dziennik, podwyżka jest spowodowana zmniejszeniem zapasów ropy w Stanach. Znów rośnie wzrost gospodarczy w Ameryce i dlatego wzrasta także popyt na ropę. Holendrzy zaczęli więcej jeździć samochodami po ubiegłotygodniowym poluzowaniu pandemicznych obostrzeń. Podobnie jak w innych europejskich krajach, cena benzyny kupowanej na stacjach w dużej mierze zależy także od podatku i akcyzy. W Holandii do ceny całkowitej doliczany jest podatek VAT w wysokości 17% oraz podatek akcyzowy w wysokości 43%. Ciekawie, lećmy dalej. Firma Jeffa Bezosa planuje pierwszą turystyczną wyprawę w kosmos w lipcu. I to jest ciekawostka. Należąca do założyciela koncernu Amazona Jeffa Bezosa firma Blue Origin poinformowała w środę, że na 20 lipca planuje pierwszy Suborbitalny turystyczny lot w kosmos na pokładzie statku New Shepard. Jedno z miejsc przypadnie osobie, która wygra bilet w aukcji online. To miejsce na pokładzie zmieni sposób, w jaki widzisz świat. No daj znać, czy będziesz brał udział. Popatrzmy dalej, co tutaj ciekawego się dzieje. Firma nie podała na razie żadnych informacji na temat sposobu ustalenia ceny lotów dla turystów. Potencjalną klientelą Blue Origin mają być ludzie wyjątkowo bogaci i celebryci, ale firma ma zamiar oferować też miejsca na pokładzie statku w ramach akcji charytatywnych. Virgin Galactic zapowiada, że prywatni pasażerowie będą mogli polecieć w kosmos jej statkiem na początku 2022 roku, a jeszcze w tym roku w podróż taką wybierze się sam Branson, czyli widzimy, że ma konkurencję od Jeffa Bezosa. Zobaczymy, jak na tym wyjdą. Daj znać, czy poleciałbyś tak w kosmos, czy też nie. Lećmy dalej. Zamożni podatnicy w Finlandii nie ukryją już danych o zarobkach przed mediami. Fińska skarbówka przekaże mediom zgodnie z wieloletnim zwyczajem nazwiska osób zarabiających co najmniej 100 tysięcy euro, które wcześniej zastrzegły dane o swoich rocznych zarobkach. W ten sposób zakończy się trwająca od 2 lat, budząca kontrowersje praktyka ukrywania przed społeczeństwem przez niektórych zamożnych podatników informacji o swoich dochodach. No daj znać, co o tym myślisz? Lećmy dalej. Podatek od smartfonów. Rząd chce podwyższyć opłatę reprograficzną. Rząd chce podwyższyć opłatę reprograficzną i szacuje przychody z tego tytułu od 318 do 398 milionów złotych rocznie, a w ciągu nadchodzących 10 lat na kwotę ponad 3,5 miliarda złotych. Projekt przewiduje wprowadzenie zmian w zakresie opłaty, ustalenie jej na zróżnicowanym poziomie nie przekraczającym 4%. Przewidywane w ramach regulacji podwyższenie opłaty reprograficznej nie powinno wpłynąć na ceny sprzętu elektronicznego. No tak myślisz, kto za to zapłaci? Autorzy projektu zakładają, że producenci sprzętu, by utrzymać konkurencyjność oferowanych produktów, będą musieli obniżyć ceny, by zrekompensować wzrost opłat. To dopiero ciekawe. Jeżeli tego nie zrobią, konsumenci, korzystając z jednolitego rynku w Unii Europejskiej, będą zamawiali produkty elektroniczne z innych krajów Unii, napisano. To jest dopiero ciekawe. Lećmy dalej. W Polsce powstanie test sprawdzający genetyczną odporność na szkodnika. Polscy naukowcy kończą badania, które pozwolą określić, kto jest narażony na ciężki przebieg szkodnika. Specjalnie przygotowany test wykaże także, które osoby są genetycznie odporne na wirusa. I to jest dopiero ciekawe. Sąd Najwyższy odpowie na pytania Rzecznika Finansowego w sprawie kredytów walutowych, czyli szykuje nam się istotny i ważny dzień. W piątek odbędzie się posiedzenie Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, który w składzie 7 sędziów odpowiedzieć ma na pytania prawne zadane przez Rzecznika Finansowego dotyczące sposobu rozliczeń po unieważnieniu przez Sąd Powszechny umowy kredytu denominowanego lub indeksowanego w walucie obcej.
Według wcześniejszych informacji rzecznik finansowy w październiku ubiegłego roku wystąpił do Sądu Najwyższego z wnioskiem o podjęcie uchwały mającej na celu rozstrzygnięcie rozbieżności w orzecznictwie sądów powszechnych. Dotyczą one zasad, według których klient i bank powinny rozliczyć kredyt walutowy w przypadku uznania umowy za nieważną. W opinii rzecznika finansowego jasne stanowisko Sądu Najwyższego zapewni przewidywalność orzecznictwa w tym zakresie. Lećmy dalej. Kredyty hipoteczne ze stałym oprocentowaniem w kolejnym banku. Rośnie grupa banków, które proponują klientom kredyty hipoteczne z okresowo stałą stopą oprocentowania. Do 5 instytucji gotowych na spełnienie wymogów nadzoru dołączył BNP Paribas. W BNP Paribas stałe oprocentowanie przez 5 lat. W tej instytucji stała stopa będzie obowiązywać przez 5 lat, czyli najkrótszy sugerowany przez KNF czas. Po tym okresie będzie można ponownie zdecydować się na zamrożenie oprocentowania zgodnie z obowiązującą wówczas stawką na kolejny pięcioletni etap. Ciekawe, lećmy dalej. Popatrzmy na to, jak Polacy tracą na antyinflacyjnych obligacjach oszczędnościowych. Artykuł dosyć ciekawy, przytoczę parę fragmentów. Polacy, którzy w kwietniu ubiegłego roku nabyli rekordową liczbę obligacji oszczędnościowych, dziś odcinają kupony od inwestycji, zarabiając zdecydowanie więcej niż posiadacze lokat. Ale antyinflacyjne papiery nie uchroniły ich przed erozją kapitału wynikającą z szybkiego wzrostu cen. 24 kwietnia ubiegłego roku Ministerstwo Finansów poinformowało, że majowa oferta obligacji oszczędnościowych będzie zdecydowanie mniej atrakcyjna. Zapowiedź wyraźnej obniżki oprocentowania wywołała lawinowy wzrost popularności papierów wyemitowanych jeszcze w kwietniu. Na zakup zdecydowało się ponad 44 tysiące osób, blisko 20 tysięcy więcej niż miesiąc wcześniej. Inwestorzy wyasygnowali 5,4 miliarda złotych, ponad dwa razy więcej niż wynosił ówczesny rekord. Do dziś nie udało się tego wyniku pobić. Widzimy tutaj na grafie. Największą popularnością cieszyły się obligacje antyinflacyjne, czyli te, które oprocentowanie jest zależne od tempa wzrostu cen raportowanego przez GUS. Na zakup obligacji 4- i 10-letnich nabywcy wydali wówczas odpowiednio 2,85 miliarda złotych i 626 milionów złotych. Na razie inwestorzy muszą godzić się z realną stratą. W pierwszym roku od zakupu oprocentowanie było bowiem stałe i wynosiło 2,4% w przypadku czterolatek i 2,7% dla dziesięciolatek. Ponadto posiadacze tych pierwszych otrzymali już odsetki od ulokowanego kapitału, od których zapłacili 19% podatek Belki. Właściciele obligacji dziesięcioletnich podatek od zysków kapitałowych odprowadzą po wykupie papierów przez Ministerstwo Finansów. I jak jesteś ciekawy dalszej części, to zapraszam Cię oczywiście na bankiera, no bo być może nawet posiadasz takie obligacje. Lećmy dalej. Rada Polityki Pieniężnej nie podniosła stóp i wiemy tą informację już wczoraj, ale to, co warto również przypomnieć, RPP sygnalizuje realną możliwość podwyżek stóp w 2022. Czyżby jakaś presja inflacyjna?
Zmiany w komunikacie RPP sygnalizują realną możliwość podwyżek stóp w 2022 roku, oceniają ekonomiści. Jak zauważają, RPP nie wskazała, jak zamierza się ustosunkować do inflacji powyżej celu. A wiemy, że to będzie istotnie wpływać na kurs banków, jeżeli do takiej podwyżki by w przyszłości doszło. Zmiany w kwietniowym komunikacie przypominają ewolucję, jaką przeżyła retoryka RPP przed ostatnim pełnokrwistym cyklem podwyżek stóp procentowych, to jest w 2010 roku. Wówczas w pierwszej kolejności, na niecały rok przed pierwszą podwyżką, usunięto fragment komunikatu odnoszący się do pozytywnych efektów przyszłego luzowania polityki pieniężnej. Z tego względu wnioskujemy, że RPP zaczyna, zakładając koniec pandemii i utrzymanie dobrej formy rynku pracy, dostrzegać postpandemiczną rzeczywistość i przygotowywać się na nią. Co więcej, zmiany w komunikacie wskazują naszym zdaniem na to, że RPP straciła pewność co do samoczynnego spadku inflacji do celu po wygaśnięciu pandemicznych i postpandemicznych szoków. Wzrost stóp procentowych w przyszłym roku jest zatem po raz pierwszy scenariuszem uznawanym przez większość członków RPP za realny, choć do jego realizacji Rada musi dalej mieć do czynienia z uporczywością inflacji. No to ciekawie. Lećmy sobie dalej. Cyfrowy złoty emitowany przez bank centralny jest nieunikniony. Pieniądz cyfrowy emitowany przez bank centralny jest nieunikniony. Gdy sami go nie wprowadzimy, jest ryzyko, że w użyciu będzie u nas cyfrowe euro czy dolar, ocenił prezes GPW podczas Kongresu 590. Zdaniem Marty Gajewskiej z zarządu NBP obecnie nie ma potrzeby wprowadzania cyfrowego złotego. Podczas środowego panelu Blockchain w praktyce instytucji finansowych prezes GPW stwierdził, że wszystko zmierza w stronę wprowadzenia pieniądza cyfrowego innego niż kryptowaluty. Zauważył, że jeśli poszczególne kraje zdecydują się wprowadzić cyfrowy pieniądz, a takie projekty prowadzą m.in. Chiny i Europejski Bank Centralny, to taki pieniądz będzie używany także w innych krajach. Pieniądz cyfrowy jest moim zdaniem nieunikniony. Tym bardziej, że będą coraz lepsze zabezpieczenia systemowe, choć będą też się pojawiać ci, którzy będą chcieli je obejść. Gdy nie wprowadzimy cyfrowego złotego, to chcąc nie chcąc będziemy używać cyfrowego juana, dolara czy euro, bo będzie to wygodniejsze i płynniejsze. Dodał, że wprowadzenie pieniądza cyfrowego byłoby działaniem prospołecznym i demokratyzującym dostęp do różnych segmentów rynku finansowego. A ty co o tym sądzisz? Chciałbyś cyfrowego złotego? Lećmy sobie dalej. Zysk netto grupy ING w pierwszym kwartale tego roku wzrósł do 385,6 miliona złotych z ponad 267 milionów rok wcześniej. Wynik okazał się 10% wyższy od oczekiwań rynku na poziomie ponad 350 milionów. Zysk netto banku wzrósł 44% rok do roku i 23% kwartał do kwartału. Lećmy dalej.
Zysk netto grupy banku PKO SA w pierwszym kwartale tego roku wzrósł do ponad 245 milionów z ponad 186 milionów rok wcześniej. Zysk banku okazał się powyżej oczekiwania rynku, który spodziewał się, że wyniesie on ponad 194 miliony złotych. I jeszcze jedna ciekawostka z PKO. Zarząd PKO SA rekomenduje, by 75% zysku osiągniętego w 2020 roku, czyli kwota 842,5 miliona złotych, pozostała niepodzielona, poinformował bank w komunikacie. Zgodnie z propozycją zarządu około 25% zysku netto za ubiegły rok trafić ma na kapitał rezerwowy. I jeszcze mamy informację z Kruka. Wstępny szacunkowy skonsolidowany zysk netto Kruka za pierwszy kwartał tego roku wynosi 127 milionów złotych wobec straty netto przed rokiem na poziomie 62 milionów. Zarząd podniósł rekomendację kwoty wypłaty dywidendy za 2020 rok z 8 do 11 zł za akcję, czyli bardzo ciekawie. Lecimy dalej. Unijna komisarz do spraw zdrowia zaprezentowała w czwartek w Brukseli unijną strategię na rzecz leków przeciw szkodnikowi. Zakłada ona dopuszczenie co najmniej 3 środków terapeutycznych do października i ewentualnie 2 kolejnych do końca roku. Szczepionki ratują życie, ale nie są jeszcze w stanie wyeliminować szkodnika. Musimy skupić się na leczeniu, aby ograniczyć potrzebę hospitalizacji, przyspieszyć czas powrotu do zdrowia i zmniejszyć śmiertelność. Pacjenci w Europie na całym świecie powinni mieć dostęp do światowej klasy leków przeciw szkodnikowi. Do października opracujemy i zatwierdzimy 3 nowe skuteczne środki terapeutyczne przeciw szkodnikowi, które mogą zmienić przebieg tej choroby. Zainwestujemy w badania naukowe i innowacje. Będziemy identyfikować nowe obiecujące leki. Zwiększymy zdolności produkcyjne i będziemy wspierać równy dostęp. W strategii przewidziano m.in. 90 milionów euro na badania naukowe i rozwój. I lećmy jeszcze z informacjami z PKO BP. PKO BP rozpoznał wstępny wynik na zabezpieczeniu pozycji walutowej w wysokości około 14,2 miliarda złotych w jednostkowym i w skonsolidowanym sprawozdaniu finansowym za ubiegły rok. Ostateczny wynik na zabezpieczeniu pozycji walutowej bank poda w skonsolidowanym raporcie kwartalnym za pierwszy kwartał, którego termin wyznaczono na 28 maja. Pod koniec kwietnia walne PKO BP zdecydowało o utworzeniu funduszu o wartości 6,7 miliarda złotych na pokrycie strat związanych z ugodami w sprawie kredytów walutowych. I jeszcze mamy Vistulę. Skonsolidowane przychody VRG w kwietniu tego roku wyniosły około 34,9 miliona złotych, co oznacza wzrost o około 20% w porównaniu do kwietnia ubiegłego roku. Narastające od początku roku przychody VRG wyniosły 207 milionów złotych i były niższe rok do roku około 8,6%. I lećmy teraz z tym, co się dzieje ciekawego na rynku krypto. Jeżeli chodzi o indeks chciwości, a raczej cały czas strachu 38. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na topowej dziesiątce, popatrzmy. Bitcoin w ciągu ostatniej doby podrożał o 0,5% i kosztuje jedna sztuka 57 425 dolarów. Ethereum 3500 dolarów, 4% do góry. Binance Coin delikatna korekta 1,7%, 644 dolary.
Widzimy również, że Cardano podrożało ładnie o 16%. Jeżeli chodzi o największe wzrosty, to Telcoin o 60, prawie 7% w ciągu ostatniej doby podrożał, Ethereum Classic o 42% i to jest ciekawy przypadek. Ethereum puchło, no to Ethereum Classic również podrożało w ciągu ostatniego tygodnia o 226%, tak więc no bardzo ciekawy. Qtum 40%, Bitcoin Gold 28%, w odwrocie najmocniejsze korekty Swissborg 8%, Arweave 7,5%, Dogecoin 6,41%. A jeżeli myślisz jeszcze o tym, żeby dywersyfikować swój portfel, a nie wiesz, w jaki sposób rozpocząć swoją przygodę z rynkiem krypto, no to potrzebujesz przede wszystkim giełd. I tutaj Ci podwieszam te, z których sam korzystam. Jak potrzebujesz do złotówki kupić swoje pierwsze krypto, to masz w środku BitBaya, tu też masz Binance, rzucasz tylko maila i już rozpoczynasz przygodę z tą ciekawą i jak dla mnie najlepszą giełdą na świecie i Crypto.com. Trzy podstawowe, które na początku w zupełności wystarczą. Teraz zerknijmy sobie, co ciekawego dzieje się na rynku zagranicznym, bo wiemy, że ważne informacje ze Stanów poszły, jak i również czekamy jutro na bardzo istotne, najważniejsze dane w całym miesiącu, czyli NFP. Zobaczymy, co ciekawego się pokaże w dniu jutrzejszym. Na pewno warto zerknąć sobie na indeksy. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na ropie w tym momencie, widzimy już wycofanie, delikatny plusik 68 dolarów 42 centy za baryłkę. DAX w tym momencie wycofuje 15 129 punktów, S&P 500 również na minusie 4147 punktów, Nasdaq również koryguje 13 421 punktów. I jeżeli chodzi o srebro, popatrzmy, mocno do góry 27 dolarów 35 centów za uncję, złoto do góry 1814 dolarów za uncję i waluty do złotówki, frank drożeje 4,17, euro również 4,57, funcik tanieje 5,26 i dolar również tanieje 3,79. I lećmy teraz z tym, co się ciekawego dzieje na rynku polskim. Popatrzmy na informacje, jak i również na opozycje krótkie. Popatrzmy, jeżeli chodzi o rejestr krótkiej sprzedaży. Tutaj cały czas, jeżeli chodzi o to, co się na nich pokazuje, to widzimy 11bit, LPP i 4 shorty na CD Projekcie, oczywiście z tych ujawnionych, które tutaj mamy okazję oglądać. Jeżeli chodzi o informacje, które jutro się pojawią na rynku, to tutaj mam już również na zakładce info na jakinwestować.com. Tutaj Cię zapraszam. Mamy tutaj informację, że na przykład kilka spółek będzie dzieliło się raportami, między innymi na przykład Toya, XTB, Kenty będzie wprowadzenie do obrotu na GPW ponad 19 tysięcy akcji zwykłych na okaziciela serii H, czyli dosyć ciekawie i na pewno warto sobie zerknąć na spółki, które masz w portfelu, czy czasami nie puszczają właśnie jakichś ciekawych informacji właśnie w najbliższy piątek. I lećmy teraz z tym, co się ciekawego wydarzyło na tej sesji. Co tutaj mamy, jeżeli chodzi o to, co się wydarzyło na produkcyjnych. Jak chcesz coś zgłosić do listy hitów, czy też New Connectu, to zapraszam, abyś uczynił to w komentarzu. Na produkcyjnych Cambridge dzisiaj drożeje ponad 11%, Tarczyński 6,12, Ambra 1,80. W odwrocie w dniu dzisiejszym Milkpol obrywa 5,26 w korekcie, Haptek 5%, a liderzy obrotu to Haptek 718 tysięcy, Ambra 373 tysiące. Na hitach WIG-u widzimy, że Asbis no przepięknie drożeje nam 17%, ten trend wzrostowy cały czas trwa. Zresztą Asbis cały czas pokazuje świetne wyniki i świetne również prognozy, tak więc widzimy, że mamy tutaj utrzymanie tego trendu wzrostowego. Getty Nobel za to koryguje o 2,35. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, tutaj największymi wzrostami chwali się dzisiaj Bowim, bo aż spuch o 23,5%, tak więc gratuluję wszystkim, którzy się zapali na odpowiednio wczesnym poziomie. Asbis 17 ponad procent, Stal Profi 8,82 i w odwrocie mamy dzisiaj Games Operator, który obrywa 7,69, Alumetal 4,71, a liderem obrotu jest Orlen 145 milionów czy 121 na CD Projekcie. Przypominam również, że lista aktualizuje dla Ciebie, na jak inwestować w zakładce dywidenda. Tutaj będziesz miał aktualną listę spółek, na które czekamy w tym momencie, a widzimy, że pierwszymi spółkami to jest Neuca, Ulma już jest potwierdzona, Interalot, Gaming Factory to są te spółki, na które jeszcze w tym momencie mamy szansę się załapać, aby otrzymać od nich dywidendę. I dzisiaj nastąpiła wypłata dywidendy, tak więc warto sprawdzić, jeżeli masz w portfelu Żywiec, no to dzisiaj już powinieneś mieć właśnie dywidendę na swoim rachunku. I wracamy teraz na naszą listę i wracamy na nasze zestawienia. Popatrzmy, co ciekawego dzieje się na pogromcach. Widzimy, że Carvitamin 2,99 do góry, Neuca 0,88 na plusie i reszta w odwrocie. Mabion oberwał kosmicznie, tracąc aż 14% 68 setnych na dużym, potężnym wręcz obrocie, czyli stopy dzisiaj pękały, 33 miliony. Biomet Lublin również mocna korekta 7%, MBF Grupa 6,68, liderzy obrotu to Mabion 33 miliony, Mercator 27, Biomet Lublin 12. I tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na WIG Budownictwo. To dzisiaj liderem wzrostu jest Mostostal Zabrze 3%, Rafako 2,84%, a liderzy w korekcie to Mostostal PLC 9,23 na korekcie, Prochem 5,60 czy Remek 5%. Liderzy obrotu Budimex 7 milionów 700. Jeżeli chodzi o WIG Nieruchomości, tutaj Alta pięknie drożeje o 14%, 63 setne i najmocniejszą korektę zalicza Develia 6,5%. Liderzy obrotu Rank Progress, Bańka prawie 200, Develia 948 tysięcy. Na hitach, czyli naszych oczywiście dodatkowych zestawieniach, widzimy, że Energia Zepak 2,46, ML System 2,40, w odwrocie mamy Polenergię 3,5%, Tauron 2,47, a liderzy obrotu to PG 25 milionów i Tauron 13 milionów 600. Jeżeli chodzi o turystykę, tutaj w odwrocie mamy trzy spółki, Enter, Efekt i Rainbow, tracą dosyć znacznie, bez zmian Tatry, Interferry, Elkop. Liderem obrotu jest Rainbow 300 tysięcy prawie, Enter 216 tysięcy. Na odzieżówce Redan zblokowany po PKC, jak widzimy, 45%, ale warto to zweryfikować. Ezotic 8,31 do góry, Protektor 1,47, a w odwrocie mamy Sanwil 4% czy CCC 2,61. Liderzy obrotu CCC 48 milionów czy LPP 21 milionów. Na hitach, mówię na hitach, na liście z gastronomią, tutaj mamy Amrest 600 na plusie i w odwrocie mamy IBC Polska 1,5%, 1% na Sakana. Jeżeli chodzi o nasze zestawienia, jeżeli mówimy o gamingu, to tutaj widzimy KK Herbal 5,88 do góry, Bloober 2,86 i popatrzmy, jak mało jest tej zieleni, jeżeli chodzi o spółki gamingowe, a wiemy, że to jest najliczniejsza branża reprezentowana na GPW i w tym zestawieniu mamy ponad 60 spółek i widzimy, że Maras trwa, a Bombit wręcz zaliczył dzisiaj drastyczne zejście i spadek. Minus prawie 17% na 2 miliony 700 obrotu, Surfland ponad 10%, Neurone 8,80, Image 8,26 i jeżeli chodzi o liderów obrotu, to CD Projekt, który dzisiaj koryguje również o 3%, 121 milionów. Dzisiaj CD Projekt między innymi również mieliśmy na sektorowym z samego rana. TS Games 2,74 do góry i 16 milionów obrotu, Playway 7 baniek 5600, 11 bit 4900 Huge, Boombit 2700, 2 banieki PCF, Creepy Jar, CA Games i Farm 51 powyżej miliona. Sam indeks dzisiaj w korekcie 1,61, 21 196 punktów, kto rozgrywał kontrakty short w grze, jak widzimy. Na bankach UniCredit dzisiaj bardzo mocna sesja, 6% do góry, BNP 2,90, BOŚ 2,44, 4 banki na korekcie, w tym najmocniej obrywa Getty Nobel, tracą 2,35. Liderzy obrotu to PKO SA 67 milionów 62 PKO BP, sam indeks 64 setne na plusie, 5874 punkty. Na OZE w dniu dzisiejszym również słabość, Letus 3,21 do góry, Dekpol 2,47 czy Zepak 2,46 w odwrocie, Bras traci dzisiaj 4,5%, H4F 4,26 czy Ciasteczka 4,21. Liderzy obrotu ML System 2 miliony 400 i Banieczka nagrodnie. Jeżeli chodzi o indeksy, w dniu dzisiejszym popatrzmy, Media 1,41, Chemia 1,29, MSP 1,27. I jeżeli chodzi o te indeksy z drugiej strony, te, które najmocniej korygują, to Leki oberwało dzisiaj 5,42, NewConnect prawie 2% i główne indeksy, popatrzmy, sWiG 80 23 setne w korekcie 19 677 punktów, mWIG 49 setnych w korekcie 4480 punktów i WIG20 delikatna korekta 3 setne 2046 punktów. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w szczegółach na WIG20, a dzisiaj właśnie spółki z WIG20 również widzieliśmy właśnie na przeglądzie sektorowym, to popatrzmy sobie JSW dzisiaj do góry 4,79, Lotos 3,17. Jeżeli chodzi o odwrót, to cdprojekt 3% w dół, Dinuś 3,59, Mercator 2,65, Mercatora też dzisiaj widzieliśmy. Jeżeli chodzi o obrót, to Orlen 145 milionów, cdprojekt 121, KGH i Allegro powyżej 110 milionów, jak widzimy. Jeżeli chodzi o średnie spółki, czyli mWIG40, zerknijmy. Tutaj największe wzrosty należą do PKP Cargo 3%, TS Games 2,74%. W odwrocie największe korekty należą do Biomet Lublin, traci on 7%, Develia 6,5% czy Playway 5,91%. Jeżeli chodzi o obroty, to tutaj mBank jest liderem 24 miliony, 16 ponad milionów mamy na TS Games i Aliorze. Na małych spółkach z sWiG 80 popatrzmy w dniu dzisiejszym największe wzrosty należą do Asbisa 17% 65 setnych, Serinus 5,96 czy Carvitamin 2,99. W odwrocie najmocniejsza korekta dotyka Boombit, traci prawie 17%, Mabion 14,68, INC 6,76. A liderzy obrotu to Mabion 33 miliony, Asbis 31, 11 Mobruk. Na New Connectie popatrzmy, bo widzieliśmy cały indeks na minusie. Dzisiaj liderem i mamy potwierdzone M4B 39%, Yoshi 32%, Wabun 18%. Jeżeli chodzi o większe obroty, to tutaj mamy Ekopol 11% i 458 tysięcy, no i większych obrotów tutaj nie widać. Jeżeli chodzi o korekty, to popatrzmy, co dzisiaj najmocniej Tutaj spadały, jeżeli chodzi o NewConnect. Pamiętajmy, że ryzyko na NewConnectie jest bardzo, bardzo duże, trzeba je uwzględnić. Devoran kontynuuje fazę spadkową. Widzimy, że 18 dzisiaj procent w dół i potężne obroty na tych spadkach, 3 miliony 200, Tamex 15% w dół, 168 tysięcy. Tutaj mamy też potężne zejście, BB Invest obrywa 14% i 1 800 000 obrotu. Synergia obrywa prawie 12%, też 600 tysięcy obrotu, czyli widzimy, że mamy dosyć ciekawe i mocne zejścia. Jeżeli chodzi o liderów obrotu, to w dniu dzisiejszym zdecydowanym liderem jest Devoran, cały czas 3 miliony 200, BB Invest, Bańka 800 i Farm 51 Banieczkę. Jeżeli chodzi o WIG, popatrzmy, zerknijmy sobie, co tutaj ciekawego się dzieje. Kto nas rozpieszczał dzisiaj tymi wzrostami? Redan, ja odpalam sobie w tle statystyki, być może już będę miał podsumowanie właśnie tego, jak to wygląda w naszym zestawieniu. Potem mamy Bowim 23,5%, Asbis 17,65%, nasz debiutant dzisiejszy, czyli Vercom ponad 16%, bardzo ładny debiut, Alta 14, 12, CityServe, Komputronik 12, 11,5 od Muchow i Redan potwierdzony 31%, 43 setne na wzroście, czyli mamy piękną sesję wzrostową. W dniu dzisiejszym transakcji zawarto 191 844 sztuki, a jeżeli chodzi o obroty, wynosiły one 1 480 992 042 zł, czyli dosyć ciekawie. Popatrzmy, czy jeszcze pod względem obrotu coś się tutaj mocno wyróżnia. No i JSW tutaj na pewno się wyróżnia, Action się wyróżnia, czy też Serinus. Jeżeli chodzi o odwrót, czyli największe zejście korekcyjne na WIG-u, to tutaj Satis oberwał konkretnie minus 33%, to jest potężne zejście. Bumbit 17, Mabion 14, IFSA 12, 11, Groclin, IFC Capital 10, to są te największe zejścia korekcyjne, czyli widzimy, że no w otoczeniu słabnących stanów dzisiaj u nas polało się trochę tej czerwieni. Zobaczymy, co będzie się działo jutro. To jest dopiero ciekawy case. Daj znać w komentarzu, jak Ty uważasz, co się ciekawego może jutro dziać na naszym parkiecie. Jeżeli chodzi o liderów obrotu, zobaczmy, czy ktoś tutaj namieszał. Orlen, cdprojekt, KGH w stawce, w czołówce, czyli nie mamy nikogo, kto by tutaj wdarł się jakąś przebojem na tą listę. Zerknijmy jeszcze, co ciekawego dzieje się na naszych głosowaniach, bo przypominam, że na karcie społeczność tutaj zawsze podwieszam Ci możliwość wyboru i współdecydowania o tym, co będziemy oglądać w najbliższych przeglądach weekendowych. Wiemy, że w sobotę zobaczymy sobie banki, tym bardziej dosyć ciekawe spotkanie, no bo wiemy, że stopy procentowe bez zmian, to warto zerknąć, jak tam te kluczowe poziomy na bankach się w tym momencie zachowują. Jeżeli chodzi o to, co zobaczymy w niedzielę, zamiast przeglądu ewentualnie spółek z branży OZE, no to mamy tutaj przewagę, czyli jednak ta walka wczorajsza, widzimy, że to toczy się dosyć zacięcie, 238 oddanych głosów i mamy na prowadzeniu gaming. No to bardzo mi miło, 31%, zostawić OZE 26% i zobaczymy, czy rzeczywiście OZE przegra to starcie z gamingiem, czy też nie. Tak więc jeżeli uważasz, że warto to zamienić, to koniecznie tutaj wbijaj i oddaj swój głos i zapraszam Cię również na pozostałe pytania, jeżeli tutaj jesteś szczególnie pierwszy raz, to warto również się z nimi zapoznać, jak i również udzielić odpowiedzi. Tak więc ja jestem ciekawy, co ciekawego wydarzyło się według Ciebie dzisiaj na sesji, co będzie się działo jutro i jak może rynek amerykański reagować na te dane, jeżeli chodzi o ich rynek pracy. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia już jutro. Hej!